Dzień dobry Państwu, jesteśmy w szkole, Państwo widzicie, w szkole podstawowej w Długołęce, gdzie rozdaliśmy czwartoklasistom komputery. W czwartej klasie jest 9 uczniów, z czego troje wcześniej otrzymało komputery z programu Państwowych Gospodarstw Rolnych, więc mieli do wyboru albo tamte zwrócić, dostać nowe, albo tamte sobie zatrzymać. Zdecydowali, że zatrzymują. Proszę bardzo, taki jest wybór. W związku z tym dzisiaj 6 dzieci otrzymało komputery nowe, każde o wartości około 3000 zł. I możemy już dzisiaj powiedzieć, że wszystkie dzieci w szkołach podstawowych gminy Nowogard, w 10 szkołach podstawowych, 4 miejskich i 6 na terenie naszych sołectw, otrzymały komputery. Każde dziecko w czwartej klasie ma komputery. Szkoda, że ten program tylko czwartej klasy, no ale rozumiemy, że to jest taki program, gdzie dzieci wychodzą z nauczania początkowego 1-3, wchodzą w drugi etap nauczania i tutaj ten dostęp do komputera, do internetu jest potrzebny do właśnie zdobywania wiedzy, do nauki, do poszerzania wiedzy, ale również do zabawy, bo trzeba sobie powiedzieć, że czwarta klasa to jeszcze dzieci są dziećmi, też potrzebują trochę wytchnienia od szkoły, zabawy i dobrego, dobrego relaksu.
Bardzo się cieszę, że został wprowadzony taki program, gdzie uczniowie również naszej szkoły mogli otrzymać laptopy. Myślę, że będzie to moment, że będą mogli pracować samodzielnie, będą mogli rozwijać swoje pasje i będą mieli do tego stworzone jeszcze lepsze możliwości dzięki temu sprzętowi, który otrzymali.
Dzisiaj poza tym, że jesteśmy w szkole podstawowej w Długołęce, to wcześniej byliśmy w szkole podstawowej w Strzelewie i w Strzelewie też rozdaliśmy komputery z panią dyrektor Agnieszką Forgiel, Długołęka, i kończymy naszą trasę po szkołach podstawowych, gdzie ten sprzęt został przekazywany dzieciom, a rodzice podpisywali stosowne umowy, bo tego wymagał program. Wszystkiego dobrego, korzystajcie Państwo z tego jak najlepiej.